Poszła Karolinka do Gogolina, poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią, a Karliczek za nią z flaszeczką wina. A Karliczek za nią, a Karliczek za nią z flaszeczką wina. Nie goń mnie, Karliczku, czego po mnie chcesz?
Tegoroczne obchody Gliwicjusza zostały połączone z jubileuszem 60-lecia Nowin Gliwickich. Proszę powiedzieć, te 60 minionych lat, jaki to był czas dla gazety? Nie można powiedzieć oczywiście, że jednorodny. Jakie były okresy? Proszę przybliżyć tak naprawdę historię.
Pamiętam ostatnie 20, <laughs> powiem tak, z autopsji. Natomiast wydaje mi się, że ta gazeta zawsze była silna ludźmi i miała szczęście po prostu do dziennikarzy. Ostatnie 20 lat to jest już nowoczesna gazeta, zupełnie inaczej redagowana, zupełnie inaczej robiona. Natomiast ludzie dalej świetni, dalej wspaniali, ekstra zespół, bo bez tego to jest, tak jak mówię, to każdy tekst to jest dzieło, to są po prostu artyści, każdy z dziennikarzy jest inną osobowością i zrobić z tego naprawdę fajny zespół to jest sztuka. No i wydaje mi się, że nam się to udało i dzięki temu ta gazeta po prostu jest taka, jaka jest.
Panie Łukaszu, jest pan gościem na urodzinach Nowin Gliwickich, 60. urodzinach, ale jednocześnie jest pan przedstawicielem firmy, która jest naszym przyjacielem. Proszę krótko powiedzieć, dlaczego Nowiny?
Nowiny Gliwickie dzisiaj, siedząc na urodzinach, spotykając wielu znajomych, bo to już prawie 20 lat mam okazję pracować w Gliwicach, co jest dla mnie wielkim zaszczytem, osiągnięciem życiowym i z przyjemnością wracam do tego miasta, czuję do niego olbrzymią sympatię. Zastanawiam się nad fenomenem Nowin Gliwickich. Wydaje mi się, że istota tkwi w tym, że Nowiny Gliwickie tworzą tkankę miejską. Informacja, którą wy emitujecie w świat, którą drukujecie, która pokazuje się w internecie, to jest coś, co nas łączy. To jest taka złota nić, która wszystkich tych, którzy żyją w Gliwicach, w powiecie gliwickim, łączy w jedną wspólnotę, w jedną całość. Potrafimy o sobie wspólnie myśleć i za to jesteśmy wam bardzo wdzięczni. Jeśli informacje pochodzące od naszej firmy, jeśli działania naszej firmy wzbogacają tą wspólnotę, to myślę, że o to w tym wszystkim chodzi.
Służba rzucała pana w różne miejsca Polski, bo i było podkarpackie, i było świętokrzyskie. Teraz centrum pana życia zawodowego jest w Katowicach. Śledzi pan z dystansu jeszcze wydarzenia w Gliwicach? Pomocne są w tym Nowiny Gliwickie?
Ale oczywiście u mnie Nowiny Gliwickie zawsze są w domu. One zawsze były i ciągle, ciągle są. To jest zasługa mojej żony. Ona zawsze waszą gazetę kupuje i nie ma takiej możliwości, żebyśmy jej od deski do deski nie przeczytali. Ja szczególnie chłonąłem Tygodnik, kiedy właśnie wracałem na weekendy do domu, pracując czy to pełniąc służbę, czy to w Rzeszowie, czy w Kielcach i zawsze to było dla mnie taki kontakt z Gliwicami. Kiedy byłem daleko, to zawsze Nowiny Gliwickie pozwalały mi jednak być blisko i być w domu.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, bardzo szwarnego, bardzo szwarnego.
Zapraszam do siebie pana generała Jarosława Szymczyka.
Szanowni Państwo, ja, jeśli to ma być tylko parę słów, to muszę ograniczyć to, o czym myślałem od samego początku, a byłoby wtedy za długo, więc powiem bardzo krótko, że jestem niesamowicie wzruszony i ogromnie szczęśliwy. Ja w swoim życiu, powiem nieskromnie, parę wyróżnień odebrałem, natomiast to, które wiąże się z nazwą mojego miejsca na ziemi, z nazwą Gliwic, jest dla mnie szczególnie ważne i przynosi mi ogromną radość. Ja w swojej ćwierćwiecznej tułaczce po Polsce w policyjnym mundurze zawsze na słowo Gliwice odczuwałem mocniejsze bicie serca. Przede wszystkim wtedy, kiedy mówiono o Gliwicach dobrze, a to zdarzało się w zdecydowanej większości, to serce rosło. Kiedy mówiono trochę gorzej, to biło szybciej i motywowało do walki, do obrony dobrego imienia tego miasta. Ale tak jak powiedziałem, przede wszystkim to serce mi rosło i byłem dumny, że stąd pochodzę. A nie może być inaczej, jak się ma przez tyle lat takiego gospodarza w swoim domu. Panie prezydencie, wielkie dzięki za to, jak Gliwice dzisiaj wyglądają i za to, że ja mogłem być z nich zawsze, zawsze dumny.
Przede wszystkim oczywiście życzymy wyróżnienia w plebiscycie Człowieka Ziemi Gliwickiej. Proszę mi powiedzieć, z jakimi odczuciami pan przyjmował najpierw nominację do tego tytułu, później swoje miejsce w gronie laureatów, pan, pana rodzina, pani najbliżsi?
We mnie od początku rodziło się takie pytanie, co ja tutaj robię, bo grono tych osób, wśród których się znalazłem i tej pierwszej 25, później dziesiątki, już nie mówię o trójce, to za każdym razem ciężko było w to uwierzyć, że w ogóle w tym gronie się znalazłem, kiedy patrzyłem, jak wspaniali i wybitni ludzie w tym zespole mi towarzyszą.
I na pewno to było ogromne zaskoczenie, ale też niezwykłe wyróżnienie dla człowieka, który jest tak silnie związany z Gliwicami, z ziemią gliwicką, dla którego całe życie jest związane z tym miejscem i z tym regionem, a z kolei nie ma Gliwic bez Nowin Gliwickich i bez ludzi tej ziemi. To naprawdę było to dla mnie ogromny, ogromny zaszczyt, wyróżnienie i wielki splendor, ale też nie ukrywam, że ja odbieram to jako zasługę i sukces wszystkich tych ludzi, z którymi na co dzień pracuję, i policjantów, i pracowników cywilnych, i gliwickiego garnizonu, i śląskiego garnizonu policji, ludzi, wspaniałych ludzi, którzy każdego dnia zakładają policyjny mundur po to, żeby często z narażeniem własnego życia i zdrowia dbać o jedną z podstawowych ludzkich wartości, o bezpieczeństwo.
Drodzy Państwo, zapraszam pana Wojciecha Kotylaka.
Witam serdecznie Państwa. Jestem zaskoczony niezmiernie tym wyróżnieniem, wzruszony. Ale myślę sobie, że ważne, aby powiedzieć, że tutaj ze mną powinni być niepełnosprawni. Sorry, <laughs> to są emocje, ale tak naprawdę gdyby nie oni, gdyby nie to, że są w naszym życiu obecni, pewnie by to mnie nie było. I ja się cieszę z faktu, iż mogę z nimi pracować, z faktu, iż oni są bardziej widoczni na ulicach i w naszym życiu. Dziękuję bardzo.
Jakimi odczuciami odbiera pan tę nagrodę? Czym ta nagroda dla pana jest?
Powiem szczerze, brutalnie, jest furtką, jest kolejnymi drzwiami, które pozwolą mi realizować różne pomysły. Mam wrażenie, że nie wrażenie, już w tej chwili wiem, że dwoje osób oferowało swoją pomoc. Czyli jak gdyby w kategoriach bardzo pragmatycznych. Łatwiej mi będzie organizować różne wydarzenia, łatwiej będzie funkcjonować dla dobra osób niepełnosprawnych, takiej twórczości scenicznej, twórczości artystycznej. A pewnie też jest dużo wzruszenia, jak gdyby uhonorowanie nagrodą za zaangażowanie, za pracę, za pasję. Trudno mówić o pracy, to chyba pasja.
Mam ten zaszczyt wielki ogłosić, że redakcja Nowin Gliwickich, Stowarzyszenie Przyjaciół Ziemi Gliwickiej oraz Kapituła 19. edycji plebiscytu przyznała tytuł Człowieka Ziemi Gliwickiej 2015 roku profesorowi Andrzejowi Karbownikowi.
Szanowni Państwo, <clears throat> wielki to dla mnie zaszczyt. Tydzień temu swoje krótkie wystąpienie rozpocząłem tymi słowy i panie prezydencie, proszę o wybaczenie, muszę tak samo zacząć. Wielki to dla mnie zaszczyt stanąć tu przed Państwem w tej pięknej naszej sali z tym dziełem pana profesora Nitscha w ręce, w dłoni. Panie profesorze, pan profesor jest na sali. Wyrazy szacunku i ukłony dla pana profesora.
Dziękuję bardzo. Dzięki głosom czytelników tygodnika Nowiny Gliwickie oraz głosom członków kapituły przyznane mi zostało to zaszczytne wyróżnienie. Chciałem bardzo serdecznie za nie podziękować. Ta statuetka będzie dla mnie symbolem przemian, jakie zaszły w naszej uczelni w ostatnich latach i w Gliwicach również.
Panie rektorze, panie profesorze, gdyby pan się na gorąco mógł podzielić emocjami, które panu w tej uroczystej chwili towarzyszą.
<laughs> No to dobre emocje, cóż więcej mogę powiedzieć. Zadowolenie, duża radość z wyróżnienia, bo to wyróżnienie jest takiej natury, że człowiek o nie nie zabiega, nie stara się, nie promuje siebie, jest to po prostu ocena otoczenia, środowiska. Dla mnie i dla uczelni całej, ja to tak traktuję, dla moich współpracowników. Także no, duża radość.
Panie profesorze, w liście gratulacyjnym prezes Nowin Gliwickich podkreślała, że pana już prawie dziesięcioletnie rządy na Politechnice Śląskiej zostawią trwały ślad w historii nie tylko uczelni, ale i miasta. Lista tych osiągnięć jest bardzo długa, ja ich nie będę wymieniał, ale co pan osobiście uważa za swój największy sukces?
No wie pan, <laughs> ja bardziej zwracam uwagę na te zmiany, czy dostrzegam z mojego punktu widzenia te zmiany w sferze zarządzania, o których tu mówiłem przed chwilą publicznie, ponieważ ich nie widać. A mnie zarządzanie przedsiębiorstwem, organizacją, zarządzanie strategiczne specjalnie interesuje, bo to mój zawód w sensie dydaktycznym i naukowym. I dlatego zarządzanie uczelnią było dla mnie takim sprawdzianem, czy wręcz weryfikacją moich poglądów, mojej wiedzy w tym zakresie. I to mnie bardziej intrygowało, jak te zmiany wprowadzać i jak uzyskać efekt, sukces. Powiedziałem to jednym zdaniem, że te wszystkie zmiany w sferze zarządzania przyczyniły się do usprawnienia całego systemu zarządzania i myślę, że dzisiaj mogę, przynajmniej ja tak uważam, powiedzieć z czystym sumieniem, bez przesady, że uczelnia jest pod tym względem nowocześnie zorganizowana i zarządzana.
Panie prezydencie, po raz pierwszy w podobnych okolicznościach, ja myślę o gali Gliwicjusza, spotkaliśmy się już blisko 20 lat temu. Gdyby pan się mógł cofnąć pamięcią i przywołać emocje, które towarzyszyły tamtemu dniu.
To faktycznie było dość dawno. To jest znacząca nagroda, dlatego że pochodzi z środowiska, w którym się żyje, czyli z własnego miasta. Także tak jak powiedział obecny laureat tej nagrody, pan profesor Andrzej Karbownik, jest szczególnie bliska tym, którzy zostali w ten sposób wyróżnieni, dlatego że najtrudniej zaistnieć we własnym mieście. Także bardzo sobie tą nagrodę ceniłem, no i jest na honorowym miejscu.
Gdybym to ja miała skrzydełka jak gąska, poleciałabym ja za Jaśkiem do Śląska.